Podczas Bożenckiego Święta Grzyba prawdziwym sukcesem okazały się koncerty zespołów Przystanek Mrówkowiec, Krzywa Alternatywa, koncert Ewy Farny, a także zespołu Kombi, z którym udało nam się porozmawiać. Sezon koncertów plenerowych dobiega końca, ale okazuje się, że zespół chętnie gra koncerty na świeżym powietrzu.
Bardzo dobrze nam się gra takie koncerty, gramy to już od wielu, wielu lat. No jest teraz taka, kiedyś jeszcze za naszych czasów zamierzchłych, to nie było tego typu koncertów, tylko były same salowe, ewentualnie jakiś stadion się zdarzył czasami, ale głównie zamknięte. Teraz już od wielu lat z kolei jest no, moda i tradycja na tego typu koncerty otwarte. No i ma to swoje plusy, bo jest bardzo dużo ludzi dzięki temu, bo jest dużo miejsca, jest świeże powietrze <laughs> i się bardzo dobrze gra wtedy.
Grzegorz Skawiński opowiedział także o tym, kiedy wyczuwa energię płynącą z publiczności.
To widać już od początku się czuje, aczkolwiek zawsze jest taki moment oczekiwania, jak wyjdzie zespół, jak zabrzmi, jak zagrają, jak wyglądają. Myślę, że zazwyczaj to się, w naszym wypadku przynajmniej tak to się dzieje, że koncert się po prostu rozwija, rozkręca, nabiera tempa, aż doprowadzamy całą rzecz do zenitu.
Koncerty zespołu Kombi zawsze obfitują w gamę najciekawszych utworów, ale wybór nigdy nie jest taki prosty.
Z tej przyczyny, że mamy dosyć duży repertuar, to mamy kłopot z doborem utworów, no i siłą rzeczy wybieramy te najbardziej popularne. Czasami zmieniamy kolejność, zmieniamy ustawienie, ale to dotyczy dosłownie kilku utworów, a trzon jest ten sam. Nawet zaczynamy koncert teraz jednym z tych utworów z ostatniej płyty. Także no, tak jak powiedziałem, że gramy te najpopularniejsze piosenki.
W zasadzie w każdym miejscu, gdzie jesteśmy, nie tylko w Polsce, na świecie, wszędzie gramy w ten sam sposób i to nie ma znaczenia, czy jesteśmy w małej miejscowości jak dzisiaj, czy jesteśmy w Nowym Jorku, czy w Paryżu, gdziekolwiek tam. Gramy tak samo i zawsze nasz koncert wygląda podobnie. Zresztą będziecie mieli się okazję przekonać, przynajmniej u was, jak wygląda.
Gatunek muzyki, jaką grają, nazywany jest pop-rockowym, a co tak naprawdę gra w duszy muzyków?
Pop rock. <laughs>
Nie, wszystko jest nam bliskie, każda dobra muzyka jest nam bliska, jak jest dobry pop, to jest dobry, jest dobry rock też jest dobry, a jak jest i pop, i rock, to też jest dobrze.
Tak.
Graliśmy kiedyś w zespole ONA, to było nam dużo bliżej do rocka, teraz gramy w Kombi, jest nam trochę bliżej do... Jednak ma to jednak mimo wszystko rockowe takie zacięcie i lekki pazur, który mam nadzieję usłyszycie.
Zawsze black and white and white. Kiedy kocha się, zawsze black and white. Zawsze black and white and white. Tylko zawsze black and white.